Dzień dobry, drodzy widzowie. Dzisiaj króciutko będzie, ale może dosyć intensywnie. Widzicie Państwo, że mam tutaj sznury czerwonych korali. No i specjalnie są one prowokacyjnie włożone na dzisiejszy program i już tłumaczę dlaczego. A mianowicie, tak się dzisiaj wystylizowałam, ponieważ chciałam zaznaczyć, że dla tych wszystkich z nas wydawało się, że wszystkie kampanie prezydenckie się skończyły, no i że trochę teraz będzie oddechu do dwudziestego siódmego roku, no chyba, że przyspieszone wybory to oczywiście, ale w każdym razie teraz trochę będzie wakacyjnego chociażby oddechu, no to jednak zaskoczenie, ponieważ można powiedzieć, że piłka ciągle jest w grze, przynajmniej medialnie i politycznie, bo prawdopodobnie faktycznie to nic nie zmieni. No i cóż, co to może znaczyć? Czy przegrana wyborów przez Rafała Trzaskowskiego, która została, wydawało się, na początku zaakceptowana przez również tą stronę przegraną, no nagle okazało się, że nie wpływają protesty i tych protestów coraz więcej, choć to prawda też jest wpisane to, że to mecenas Giertych tu bardzo działa i podsyła właśnie takie druki, w związku z tym ta liczba, która, która jest, to jest taka liczba, która jest powielana. No ale tak czy, tak czy owak, cały czas można powiedzieć, że niektórzy są trzymani właśnie w, cały czas w tych takich jakichś, może nie tyle dołkach startowych, no bo raczej, chociaż może i w dołkach startowych, że jeszcze będziemy powtarzać te wybory, nie tylko obliczenia mogą coś zmienić, ale że trzeba będzie wybory powtórzyć.
I jaka jest moja refleksja? Dlaczego tak się dzieje? Czy rzeczywiście ta strona przegrana, koalicja, właściwie nie koalicja, tylko no, można powiedzieć sama Platforma Obywatelska i Rafał Trzaskowski, który chyba nie jest zadowolony, no nie tylko z tego, że z powodu, że przegrał, ale że no jego, jednak dla niego, i tu mu rzeczywiście bardzo współczuję, ta sytuacja, która była dość upokarzająca, kiedy no, te euforyczne głosy pojawiły się zaraz przy tych pierwszych wynikach exit pollu, no i potem, kiedy się okazało, że jednak no, nie wygrał. No i myślę, że Rafał Trzaskowski dość szybko powrócił do, do ratusza i tam zajmuje się tymi sprawami. Myślę, że chciałby teraz jakoś zapomnieć o tym, a nie żeby sprawa była tak na nowo i cały czas podniecana. I co? No i jednocześnie, że się może okazać, że, że jednak uzna się, że zostały te wybory przez niego przegrane. Czyli jakby właściwie będzie to trzecia przegrana tych wyborów dla Rafała Trzaskowskiego, a nie licząc tych wyborów sprzed pięciu lat, czyli czwarta. I drodzy Państwo, czerwone korale, które stały się symbolem tych wyborów, ponieważ bardzo wiele kobiet, które popierały kandydaturę Rafała Trzaskowskiego, w przeddzień tych wyborów zakładały czerwone korale. Oczywiście to było takie nawiązanie do gestu pani profesor Joanny Senyszyn, która sznur swoich korali podarowała pani Małgorzacie Trzaskowskiej. I to się stało właśnie, jak mówię, takim symbolicznym akcentem. No właśnie też i jakieś skandale z tym związane, ponieważ w jednej z komisji wyborczych w Warszawie, na Żoliborzu, panowie też siedzieli, którzy byli w tej komisji, siedzieli w tych koralach, więc no, trochę nie, nie było to zachowanie, które miałoby pokazywać bezstronność tych osób, które są w tej komisji. No i cóż, kiedy się sprawy wyjaśnią, no zobaczymy. Ja w każdym razie chcę powiedzieć, że to jest tylko na użytek tego dzisiejszego programu, ponieważ nie brałam udziału w, w głosowaniu tej, na tą drugą, drugiej turze.
No i cóż, to, że nie brałam, no to też było jakimś z mojej strony takim poczuciem, że, że chyba rzeczywiście nie chcę, żeby cały czas ta duohegemonia, choć jest to, można powiedzieć, oksymoron, że hegemonia może być podwójna, hmm. tych dwóch partii cały czas się utrzymuje. I co dalej? Nie ma teraz znowu e, jakiegoś e, takiego intensywnego zastanawiania się, a co teraz, ponieważ no, takie wyniki, jakie dostał e, Sławomir Mentzen i Konfederacja, a takie jak Grzegorz Braun i jego Korona, Konfederacja Korony Polskiej. Mm, tylko znowu przedłużenie tej kampanii, która pewno do tego szóstego sierpnia, kiedy będzie zaprzysiężenie, a być może dłużej, bo to zaprzysiężenie też wywoła będą jakieś protesty, więc już właściwie wchodzimy w kolejną kampanię, która pokazuje, że wszystkie te inne podmioty, które mogłyby być omawiane, no nie wiem, mieć jakieś, jakieś większe znaczenie, znowu są zepchnięte trochę na, trochę, zepchnięte na boczny tor i znowu cały czas są te dwie drużyny, które kopią między sobą piłkę. No i oczywiście kibice jednej i drugiej z tych drużyn. A jeśli chodzi o korale, to w historii mieliśmy różnego rodzaju takie zdarzenia, które, mówię tutaj teraz o Polsce, zdarzenia, które były symbolami jakiegoś okresu, a dotyczyły tego, co zostało zakładane. I też popowstaniowa, przegranych powstaniach w dziewiętnastym wieku była przez no, znaczącą liczbę szlachcianek, ale też no, mieszczanek noszona biżuteria żałobna. Albo były to właśnie jakieś tam oksydowane srebro, czy też wszystko właśnie przyciemnione, ciemne, ciemne perły, też ciemne jakieś kamienie, bardzo stonowana zresztą biżuteria żałobna na znak właśnie tych przegranych powstań, ofiar, zsyłek i wszystkiego tego, co było konsekwencjami powstania. Kolejną też taką, to były lata osiemdziesiąte i Nie wiem, czy to już było przed wprowadzeniem stanu wojennego, czy, czy już, już pod koniec lat osiem, czy na początku lat osiemdziesiątych, czy dopiero później, ale noszenie oporników w swetrach, w klapach jako znak oporu w stosunku do rządzących ówcześnie. Zgadnijcie kogo. I proszę Państwa, mamy właśnie teraz korale, które są jakimś symbolem, ale też czasami ze strojami jakoś jest tak, że one się stają jakąś, jakimś wielkim wydarzeniem politycznym. Dobrze, kiedyś nawet zrobimy sobie jakiś taki wakacyjny, właśnie trochę modowy, ale żeby powiedzieć o tym więcej z historii mody, stylu, psychologii też społecznej. Ale dzisiaj o tym. Pamiętam, że no, było to lat dwadzieścia kilka temu, ze cztery pewno, albo trzy, też to było jakoś latem. I byłam na wakacjach na Mazurach. I nagle widać, że bardzo szacowny pan redaktor z tygodnika Polityka dzwoni do mnie, no, żebym skomentowała suknię pani premierowej Oli Miller, która na spotkanie z cesarzową, która tutaj przyjechała, z cesarzową Japonii, włożyła tą bardzo ładną suknię w kolorze kwiatów wiśni, żeby oddać hołd. Natomiast było to jakimś niedopatrzeniem, że na tym pięknym jedwabiu, poza tym właśnie kolorem, były jakieś takie maźnięte, co mogło przypominać nawet gałązki tej, tej wiśni, takie napisy i tam było jakieś love, sexy, jeszcze, jeszcze coś, już nie pamiętam. No w każdym razie, żeby to skomentować, ponieważ to się stało jakimś najważniejszym wydarzeniem politycznym. No oczywiście mówię, lato, więc sezon ogórkowy, więc tak to się zdarza. No i to miało być bardzo ważne. Już pomijając to, że bardzo ładnie pani Ola Miller w tym wyglądała. I teraz kolejne rzeczy polityczne. Strój pierwszej damy. To zawsze też budzi emocje. No i co się zaczęło? Zaczęło się to, że styliści, głównie osoby zajmujące się modą, raczej są właśnie z tej takiej strony, no bardziej powiedziałabym liberalno-lewicowej. W związku z tym sporo takich jakichś głosów krytycznych w stosunku do żony prezydenta elekta, pani Marty Nawrockiej, że właśnie jakoś nie najlepiej się ubrała na różne jakieś tam uroczystości, które odbywały się w Zamku Królewskim. Potem jeszcze gdzieś chyba, chyba coś na, na, z Bożym Ciałem gdzieś było, tego to nie, nie, nie widziałam, co to było. I, no i krytycznie. No i co? I możemy znowu powiedzieć, że, że to ma jakieś znaczenie. Powiem ze swojej strony, że jeżeli tak miałoby być zupełnie obiektywnie, to pani Małgorzata Trzaskowska, jak sama o sobie mówi, jak się przyjęło Gosia, tak wszyscy krzyczeli Gosia, ma takim, taką dziewczęcą lekkość i w zachowaniu, i w stylu swoim też ubrania. Natomiast pani Marta Nawrocka zdecydowanie bardziej kobieco i klasycznie. Można by było zastanawiać się nad oczywiście jakimiś pomyłkami u jednej i u drugiej, ale czy to naprawdę ma takie znaczenie? Może ma. To proszę, żebyście Państwo powiedzieli. A ja w koralach swoich będę chodziła, są to moje ulubione wiśniowe bursztyny, które dzisiaj dla Państwa założyłam, by troszkę prowokacyjnie na zdjęciu to wyglądało, ponieważ, jak powiedziałam, jestem bezstronna i w drugiej turze wyborów nie uczestniczyłam. Czekam na Państwa komentarze. Najserdeczniej pozdrawiam. No i oczywiście dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają nasz kanał na Patronite i tym, którzy wspierają bezpośrednio na YouTubie. No i oczywiście naszym partnerom programu, czyli Markowi Kubiakowi Czarno na Białym o frankach i Stanowi i Barbarze Zadrożny S N B Award. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce, gdzie pewno wrócimy do polityki już takiej bardziej twardej, no bo nie tylko to, co się w Polsce dzieje, jest dla nas może ważne, natomiast to, co dzieje się no, na Bliskim Wschodzie chociażby, będzie wymagało omówienia ze specjalistami. Pozdrawiam, do zobaczenia.